Gotowy do akcji.
O, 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 serio?
Tylko spokojnie, coś się tak napa...
Czekam.
Przebili się przez południową barykadę. Posłać tam żołnierzy, natychmiast!
Szybko.
Wiesz, chyba widziałem to kiedyś w filmie.
W jakimś pewnie horrorowym filmie.
Wydasz jakiś rozkaz?
Świt za trzydzieści sekund.
Wow.
Czym jest to coś? To był kiedyś człowiek?
Czekam.
Tak.
Dołożyć komuś? Się robi. Nie mogę się doczekać.
Dobra, dzień za krótką chwilę.
Biorę się za to.
Możemy cisnąć.
Pewnie.
Potrzebna selekcja.
O tak, teraz czas na nas.
Czekałem. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Popiszemy się nieco.
Szeregu, chłopaki. Dołożyć komuś?
Aha, infektory w nocy.
Ktoś mnie wzywał?
Teraz tak patrzę.
Gotowy do akcji.
Dobra, zajmiemy się północną stroną tym
Prosto.
Czy to śmiertelne?
razem. Mamy nieco więcej woja, bo wszystko wyciągnąłem z bunkrów.
A! Wystraszyłeś mnie! Co? Uwaga, idzie się. Tale. Jest, komandorze.
A rejsi robią swoje. To jest zasięg po prostu.
Załatwione. Biorę się. W porządku. Tempo. Ja. Dołożyć komuś? Nie mogę się doczekać. Dawaj!
Wygląda na to, że ten sektor jest czysty, Jim. Lepiej bierzmy się za następny.
Tak, można nawet tutaj bazę zrobić, jakby się uprzeć, ale surowców mamy tyle, że nie ma co narzekać.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Tempo, tempo, tempo! Uwaga.
Czy to śmiertelne?
Czekałem na ciebie. Wydasz jakiś roz...
W sumie nawet opłaca się tych najemników brać, bo to jest
Dobra, sektor jest czysty.
nieco lepsza jednostka.
Dobra robota, chłopcy. Ruszać do następnego obszaru.
Właściwie, wiecie co zrobię? Heliony na infektory, które się pojawią w nocy. Może się to uda, a może nie.
Tak jest, komandorze. Jasne? I żebym tego nie żałował. Nie mogę się doczekać. Załatwione.
Siebie. Uwaga, idzie się.
Coś tam... Aha, dobra, okej.
Tylko
Potrzebny.
Mniejsza o to.
Czy to śmiertelne?
wydasz jakiś roz...
Ktoś mnie wzywał?
No już dużo lepiej to idzie.
Gotowy do akcji.
Więcej wojska i wszystkiego.
Potwierdzam. Wziąłem. Mogę. Dawaj! Się robi. Załatwione.
Dobra robota, panowie. Obszar zabezpieczony.
Oczywiście.
Ktoś mnie wzywał?
Tak.
Szer...
Proszę.
Od północy spokój.
Zmrok za trzydzieści sekund.
Dobra. Olać to. A tu coś jest jeszcze.
Wydasz jakiś rozkaz?
Pole minerałów wyczerpane.
Przyjąłem.
No super.
Przydałaby się nam pomoc.
Dobra robota, panowie. Obszar zabezpieczony.
Jasne?
Gdzie boli?
Właściwie...
Te robale lada chwila wylezą z dziur.
Jakby się uprzeć, to przecież od północy nic mi już nie
Lepiej wracajmy do bazy.
Rew.
wleci.
Czekam na ciebie!
Dobra, infektora zjedziemy.
Gotowy do akcji.
Znaczy to przyjdzie od północy? Już nie bardzo.
W szeregu, chłopaki. Tak jest, komandorze.
Dobra.
Czekałem na ciebie.
A, serio? Chodźcie tu, ja chcę zwykłych.
Wydasz jakiś roz...
Dobra. Podarujmy sobie resztę.
W szeregu, chłopaki.
To raczej nic nie zleci. Tu coś widzę, że idzie.
Dołożyć komuś?
Biedna gąska przyszła.
Załatwione. Rewelacja. Dołożyć komuś? Przyjąłem.
Czekam. Czy to śmier...
No i w sumie to czekanie tylko.
Wydasz jakiś rozkaz?
Na nic ciekawego. Tutaj mamy dogodną sytuację, bo jak widać trzy bunkry.
Baza jest atakowana.
O, coś mi się odbija.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Trzy bunkry mają doskonałą obronę.
Baza jest atakowana.
Pasowałoby jeszcze jednego.
Kupa roboty, co?
E R K.
Gotowy do akcji.
Pole minerałów wyczerpane.
Mm. I teraz polecam sobie Heliony na kolejnego infektora. Ale to w przyszłą noc chyba.
Trzeba tu teraz oczyścić z tej strony. I to zajmiemy się tą stroną na koniec.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Baza jest atakowana. Gejzer z wespami wyczerpany.
Żeby zrobić tego questa. O!
Czekam na ciebie!
Serio?
Brzmi bosko! Czatowo! Tak jest! Na okrągło! Brzmi bosko! O tak!
No ciekawe, czy wy sobie poradzicie.
Jedziemy z tematem!
O, coś tam Heliony mi poniszczy.
Baza jest atakowana.
Czatowo!
Oj!
Lepiej.
Się pogniewam.
Czekam.
Gotowy do akcji. Tak jest, komandorze.
Baza jest atakowana.
Nie mogę się doczekać.
Tak was tutaj idzie, że aż się zmieścić nie możecie, co?
Pole minerałów wyczerpane.
Gotowy do akcji. Robi się. Wart złej
Coś się tu opierdziela.
Baza jest atakowana.
No tak, kryształów brak.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Oj.
Ktoś m...
Czekałem na ciebie. Dawaj!
Przepraszam za ścinki, widzę, że już F P S-y schodzą w przeraźliwym tempie.
Czego nie?
Baza jest atakowana.
No do tych bezrobotnych dam tu.
Wydasz jakiś rozkaz? Gotowy do akcji.
Świt za trzydzieści sekund.
Ale klatki spadają.
Potrzebna selekcja rannych?
Szok po prostu.
Gotowy? W szeregu, chłopaki. Dlaczego nie? Lepiej, żebym tego nie żałował. Rozkaz otrzymany.
Już koniec w sumie.
Pole minerałów wyczerpane.
No dobra, odszukajmy i oczyśćmy zainfekowane obszary.
Komuś? Gotowy do akcji.
Potrzebna selekcja rannych. Czy to śmiertelne?
Teraz się zajmę tymi tu.
Wydasz się...
Ktoś mnie wzywał?
I oczyścimy ten teren przy okazji.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Będziemy mieli wolne miejsce.
Pole minerałów wyczerpane.
A co za to dostanę?
Tak z nudów sobie wybuduję, bo mi doskwiera nadmiar surowców.
Aha. Czekałem na ciebie. Jasne?
Nie jest to jeszcze, uwierzcie mi, ciężko, to się tak wydaje, że ho, ho, ho,
Potwierdzam.
Proszę określić.
Gotowy do akcji.
jednostki tracę, ale to jest takie...
Uwaga, idzie się.
No, nawet, widzicie, teraz może nie, zasłania.
Nie.
A tutaj kolejny taki przykład doskonałego spolszczenia. Uwaga. Tekstura na mapie.
Pole minerałów wyczerpane.
Właściwie to jest model, a nie tylko po prostu słowa napisane na jednostce czy gdzieś tam.
Załatwione. Jasne? Biorę się za to. Tempo, tempo, tempo! Dawaj!
Gdzie boli?
W szeregu, chłopaki. Przydałaby się nam pomoc.
Tu gdzieś powinien być.
Dobra robota, Jim. Świetnie sobie poradziliście z zainfekowanymi.
Tak.
Selekcja.
Czekałem na ciebie.
Jeszcze tylko trochę.
Potwierdzam. Oczywiście. Jazda!
Czy to śmiertelne?
I żebym tego nie żałował. Się robi.
Zajmę się tym.
Tak jest, komandorze. Świetnie.
No i dobra.
Ma...
Ktoś...
Chodźcie tu, sanitariuszki.
Proszę określić.
Tu są ranni.
Szeregu, chłopaki.
Czekam.
Wydasz jakiś rozkaz?
Czy ja coś jeszcze w bazie mogę zrobić? No niby tak.
Tak? Nie mogę tutaj budować.
Tak z nudów.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Potrzebna selekcja rannych? Czy to...
Gotowy do akcji.
Wygląda na to, że obszar jest zabezpieczony. Tak trzymać, panowie.
Tak.
Damy radę.
A jak żeby inaczej?
Przyjąłem.
Pole minerałów wyczerpane.
I teraz się nieco cofnę, żeby tego infektora zabić.
Potwierdzam. Rewelacja.
Jak widzicie, zależy mi bardzo
Zmrok za
Gotowy do akcji.
na misji dodatkowej.
trzydzieści sekund.
No tam jeszcze są na dole. Dobra, on gdzieś tutaj był.
Mam to.
Czekam.
Właściwie to już nawet w nocy można to zniszczyć, bo to co to jest? To jest niewiele.
Uwaga, idzie się.
Potrzebna selekcja rannych?
Niezły spam jednostek.
Kupa roboty, co?
Miejcie oczy otwarte. Będzie ich tam jeszcze więcej.
No i gites.
Szeregu, chłopaki. Zacz...
Proszę określić naturę problemu medycznego.
Lepiej, żebym dołożyć komuś?
Natura problemu medycznego?
W porządku.
Infekcja.
Załatwione.
Czy to śmiertelne?
Wow.
O rany, ale się wkurzyłem. Może poczekajmy, aż zacznie się dzień.
Wiem, że to jest takie trochę...
Spokojnie, coś się tak napali.
Ale co mi szkodzi?
Tempo, tempo, tempo!
Prawie koniec. Zostało jeszcze tylko kilka biosygnatur. Zaznaczę ci ich lokalizację na mapie.
Tak. Jedziemy! Się robi.
No i dobra.
Gdzie boli?
Wydasz jakiś rozkaz?
O, tam mnie ktoś chce zdzierać.
Potrzebna.
Przydałaby się nam pomoc. Dołożyć komuś? Czekałem na ciebie.
Ktoś mnie wzywa.
Czy wy się tu pojawicie?
W szeregu, chłopaki. Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Dobra.
Czekam.
Nic groźnego.
Baza jest atakowana.
O, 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 coś mi tu.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Taki spam możemy zrobić bunkrów.
Przyjąłem.
Sztuczny mur.
Dawaj! Mam to.
Baza jest atakowana.
O, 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 o.
Rozkaz od mam. Biorę się za to.
Aberracja to się dokładniej tak nazywa.
Tempo, tempo, tempo! Przyjąłem. Siebie.
Baza jest atakowana.
Nie no, ty to lubisz wkładać kij w mrowisko.
Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Gdzie są sanitariuszki?
Baza jest atakowana.
W porządku.
Wiem, że tam mi w bazę wchodzą, ale już oleję tę sprawę.
Się robi. Chodź.
Sturmie, czujesz się zbyt pewnie siebie.
Jazda! Potwierdzam.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Oj.
Baza jest atakowana.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Baza naszych jest atakowana. Jest atakowana.
Zbyt pewnie siebie się, Sturmie, czujesz.
Baza jest atakowana.
Naprawdę.
Udało ci się, Jim. Wiedziałam, że nas nie zawiedziesz.
Tak.
Teraz muszę przenieść ludzi w bezpieczne miejsce.
To nie będzie takie proste, kochana. W całym sektorze aż roi się od zergów.
Musi być gdzieś miejsce, którego nie splugawili jeszcze obcy. Jakiś nieodkryty, czekający na nas raj.
Przepraszam, musiałem się rozciągnąć. A to, co takie cuda wyprawiałem na koniec, to po prostu tak, żeby sobie urozmaicić. No właśnie, na normalnym poziomie trudności, no i od tego czasu już zaczynałem grać na, norm-, na trudnym poziomie. Wtedy co wam mówiłem, że grałem za pierwszym razem, więc te osiągnięcia nie będą wykonywane, ponieważ muszę je ukończyć na niższym poziomie. Tak z nudów sobie poszedłem w nocy, chciałem potracić trochę marinesów, narzekałem na nadmiar surowców. Sturmie, to są ludzie, oni też mają życie.
Ale za to mamy nowe jednostki. Przeciwko Zergom.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Kate Lockwell nadaje na żywo ze statku kolonistów Skynyrd dwa, krążącego po orbicie planety Meinhof.
Donnie, liczba ofiar rośnie w zatrważającym tempie. Floty statków z uchodźcami starają się znaleźć schronienie na planetach centralnych. Wiele statków nie dotrze do celu. Kończą się zapasy jedzenia, wody, gaśnie nadzieja i...
Kate, o pomocy dla tych planet porozmawiamy we właściwym momencie.
O.
Ludzie pytają, skąd miałaby nadejść pomoc. Uchodźcy liczą na wsparcie grup paramilitarnych i oddziałów rebelianckich, takich jak rakieterzy Raynora, jak...
Świetne sprawozdanie, Kate. Na żywo ze statku uchodźców krążącego po orbicie Meinhof, gdzie wszyscy z napięciem oczekują powrotu sił Dominium. A już za chwilę komentarz Vermiliona. Uchodźcy, czy to na pewno nasze zmartwienie?
Tak. Na pewno nie.
Dusza człowiek z ciebie, Donnie.
Tak, jak była już mowa, że cywile liczą na pomoc rakieterów Raynora, to od razu nie, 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 przecież to terroryści, oni są naszymi wrogami. Nie możemy nagłaśniać, że oni mają dobre serce i pomagają słabszym. Okej, mamy laboratorium. Tutaj nie widzę, żeby było coś ciekawego do pokazania. Jest inert.
Komandorze, artefakt został zabezpieczony i umieszczony w laboratorium. Muszę przyznać, że jego analiza podsunęła mi kilka niezwykłych pomysłów.
Hej, powoli, Stetmann. Co masz na myśli, mówiąc projektami? Prowadzisz tu jakieś badania?
No, jeszcze nie, komandorze. Potrzebuję paru dodatkowych okazów, żeby zacząć. Gdy je dostanę, będziemy mogli popracować nad naszym uzbrojeniem i taktyką.
Nie mam nic przeciwko temu. Czego potrzebujesz?
Mnóstwo rzeczy. Szczegóły znajdują się już w naszej bazie danych. Jeśli trafisz na coś podczas misji, zostaniesz automatycznie poinformowany.
Dobrze, już dobrze. Tylko postaraj się przy okazji nie wysadzić statku, dobra?
Przydałoby się. O. Chcecie, możecie sobie zatrzymać. Mi się nie chce czytać, bo jestem leniwy.
Mam nadzieję, że to coś jest warte całego wysiłku.
To naprawdę fascynujące, komandorze. Wstępna analiza sugeruje, że jego sygnatura energetyczna ma dziesięć razy większą moc niż inne znane pozostałości po obcych.
Ta, no cóż, nie zaczynaj się czepiać, Stetmann. Przy naszym szczęściu pewnie otworzy czarną dziurę i wchłonie statek.
Rany. Nie wziąłem pod uwagę jego prawdopodobieństwa.
No, nie próbuj.
I tutaj mamy takie pierduksy. Musimy zbierać zarówno do protosów, jak i do zergów. Oczywiście to jest zależne od tego, ile zdobędziemy takich pierdółek, na przykład przy ocaleniu cywili, gdzie musieliśmy ten pojazd ochraniać, to tam było do, trochę rzeczy do zbierania i przy infektorze także było do zbierania. Każdy bunkier zostaje wyposażony w automatyczną wieżyczkę oraz bunkry otrzymują dodatkowo tysiąc pięćset punktów życia. Hmm. Szczerze, to wolę to. Heh. No tak, wybór wzmocnienia bunkra. Wybór jest nieodwracalny. Mm, zbrojownia. Zaraz, czy wszystko zobaczyłem w laboratorium? Tak. Mm.
Nie sądziłem, że jeszcze zobaczę Meinhof. Ech.